Dziękuję, proszę państwa. Zanim przystąpimy do wniosków formalnych, bo takie mamy, chciałam państwu przypomnieć, że dzisiaj rano wszyscy posłowie otrzymali SMS-y informujące o tym, że obowiązuje bezwzględny nakaz noszenia maseczek na sali plenarnej w związku z wzrastającą liczbą zachorowań także wśród pracowników naszego parlamentu. W związku z tym zwracam się do wszystkich państwa, którzy nie mają w tej chwili maseczek. Jest siedmiu posłów, którzy mają zwolnienie lekarskie. Proszę nie krzyczeć, bo to wie pan. W związku z tym, proszę państwa, albo państwo założycie maseczki, albo za chwileczkę wygłoszę właściwe regułki i usunę państwa z sali plenarnej. Nie ma zgody na narażanie cudzego zdrowia. Jeszcze raz proszę o nałożenie maseczek posłów Konfederacji. Panie pośle, już panu powiedziałam, że decyzją sądu, do którego pan się na mnie skarżył, skarga została uchylona, właściwie odsunięta w związku z tym, że Sejm ma prawo i marszałek ma prawo wydawać takie zarządzenia. Panie pośle, proszę nałożyć maseczki. Ma zwolnienie lekarskie. Ja widzę, kto ma zwolnienie lekarskie, dlatego tych posłów nie upominam, natomiast pozostałych nie. Mogę prosić? Bardzo proszę. Pan poseł Bosak, pan poseł Kulesza, pan poseł Braun, pan poseł Dziambor ma zwolnienie, pan poseł Sośnierz, pan poseł Urbaniak, pan poseł Kamiński też ma zwolnienie i pan poseł Berkowicz. Bardzo proszę państwa posłów wyczytanych o nałożenie maseczek.
Poseł Bosak założył.
Pan poseł Bosak założył, dobrze. Pozostali panowie nie, tak? Zwracam się do panów posłów Kuleszy, Brauna, Sośnierza, Urbaniaka i Berkowicza. Panowie posłowie, na podstawie artykułu 175 ust. 3 Regulaminu Sejmu przywołuję panów posłów do porządku. Na podstawie artykułu 175 ust. 4 Regulaminu Sejmu przywołuję panów posłów do porządku i stwierdzam, że uniemożliwiacie panowie prowadzenie obrad.
Dobra, ten jeden wyszedł.
To pan Sośnierz ma zwolnienie lekarskie. W związku z tym jeszcze raz, w związku z tym czytam tak, pan poseł.
Panowie posłowie Kulesza, Braun, Kamiński i Berkowicz. Na podstawie artykułu 175 ust. 5, w związku z tym, że nadal panowie uniemożliwiają prowadzenie obrad, podejmuję decyzję o wykluczeniu panów z posiedzenia Sejmu. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę panów o opuszczenie sali plenarnej. Przystępujemy do wniosków formalnych. Pani poseł Karolina Pawliczak, Lewica. Proszę panów posłów wymienionych o opuszczenie sali. Panie pośle Kulesza, albo pan założy maseczkę, albo pan też opuści salę. Pan poseł Kamiński, pan poseł Kulesza. Proszę o opuszczenie sali. Proszę bardzo, z wnioskiem formalnym pani poseł Karolina Pawliczak, Lewica. Bardzo proszę.